I siema, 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 z tej strony Jadam i to jest mój drugi lub trzeci odcinek z FIFA Mobile. I dobra, nie wiem, co robić. Mam taki skład.
Użytkownik Mateusz Kluz jest obecnie niedostępny.
No i nie wiem, co dalej robić.
Nagraj wiadomość po sygnale.
To zagramy tutaj, zobaczymy. Dobra, zobaczymy. Ja pewnie trafię na jakiegoś gościa, który ma skład 95 lub 97. Bramkarza mam gównianego. Może dzisiaj go wymaksujemy, ludziska. Możemy nagrywać tylko 16 minut, ale żeby nie przeszkadzać, nie dokuczać, to nagram ten odcinek jest 10 minut. O jacie, on ma podobny skład do mnie mojego. Ale mam lepszy. Ale on ma Ter Stegena na bramce. To jest hicior. Te ustawienia są bardzo banalne. Jakby coś. I gol, piękny gol. Uuu. Lecimy. Jakby coś, to dźwięki w tle są temu, bo mój brat no nie pisz mi, kurde. Kurde no. Ikona szczeliła pięknie. Dawaj. Dominik chyba ogląda coś nie dla niego, ale w dupie to mam. Bo teraz strzelam czwartego gola, przez którego mam prowadzenie. O ja, to był powinien być karny. Dobra. O nie, właśnie, bo nie będzie live'a, nie będzie. Bo niby nie mogę nagrywać live'a. By było. Kurde, przegrałem. Ter Stegen jest zbyt dobry. I ma jeszcze taki napad. Mbappé. Kolejne wyzwanie zrobione, ale stracone. Pucharki. Mati mi ciągle coś tam pisze na czacie, w Teamsach.
I dziękuję za takie miłe przyjęcie mojej nowej piosenki. Mój pierwszy rap. Dziękuję za takie miłe przyjęcie, że z kilka minut już ma ta piosenka ile tam wyświetleń było? Z 22 wyświetlenia i za to bardzo wam dziękuję. Kurde, gównianie. Dobra, dobra, ale mi laguje. Dominik, nie graj w Brawla. Nie graj w tego Robloxa.
Nie gram w Robloxa.
Nie oglądaj tej dziwnej rzeczy. All gol. No i ona w polu karnym mi by nie strzeliła. Kurde! Szkoda, że nie samobój by było lepsze. Dobra. Dobra, może zdążę jeszcze strzelić ostatniego gola i nie zdążyłem. Niestety. O, już połowa odcinka minęła? Serio? O nie, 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 nie. O Jezu, włączają mi się te. Pewnie teraz trafię na jakiegoś koksa, który jest koksem.
To jest mój składzik. Dobra, to nie jest koks, mam tylko dobrego obrońcę. I to jeszcze lewego. A lewym się prawie w ogóle nie gra. O Jezu, on nie przemija tego. Munianiu. A następny mam plan na odcinek. Powiedzcie, czy to jest dobry plan na odcinek. Oglądamy, próbuj się nie zaśmiać i może wezmę jakiegoś brata do tego i zobaczymy, kto dłużej się zaśmieje. Kto dłużej nie będzie się śmiał. Będziemy grali, kto pierwszy się zaśmieje. Na pewno nie Dominika, bo Dominik ciągle się śmieje. Ale gole strzelam. Patrz, strzelamy. Wchodzi ikona strzela! Uhu! No ta ikona jest po prostu zaje, dobra. Wchodzi. No i on nie trafił. Ikona by trafiła. Proszę, pięknie. Prawie. Przed kolem karnego gol! Dobra, wycofujemy się. Podajemy tam. Strzela i nie ma. Kurde, mogę podać i by był gol jeszcze. No, zobaczmy. Dobra, ja już będę kończył, nie przedłużam. Pozdrowionka i dzięki za takie miłe przyjęcie mojej piosenki. A jakby to ten dziwny głos, to przeformował YouTube. YouTube. I aplikacja, z której nagrywam. Pa.